Cześć wszystkim. Dzisiaj niedziela. Zrobimy tak. Otworzymy im i postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Spisałem sobie. Gniazd jeszcze nie wkładam. Na razie je otworzymy. I tak. Tam żałobne się już chyba pareczka sparzyła. O, ten samczyk w ramce z tą samiczką taką ma trzy pióra. O, chyba para, bo te też się chyba sparzyły. Ten na białogon. Nieważne. Zobaczcie, co się dzieje. Jak samice chodzą, samce. Nie wiedzą, co się dzieje. Ja pierdzielę. Co tu się wyrabia, zobaczcie. Jeszcze gniazd nie wsadzam, bo we wtorek będą odrobaczane. Jeszcze. To dopiero wsadzimy. O, zobaczcie, wszystkie czarne na srebrniaczkę. Ale jaja. O, dwudziestej ósmej. Co jakaś para. Wyloteczka. Więc tak. Mam tutaj parę pytań. Tam w półce jeszcze zamknięty taki jest sercowy. Samiczka sercowa. O ta, to, to, to para będzie. Już się patrzą. Ale nie o to, nie o tym chciałem tak. Zapisałem sobie różne pytania. Myślę, że wszystkie, nic nie przeoczyłem. Tak, co daję do jedzenia, to zejdę na dół, pokażę. Eee, czym szczepię? No zazwyczaj mykosalmowirem albo salmowirem, tam zależy. Ale też i palma wakiem, no różnie. Eee, więc tak. Czy będą inne kolory wiedeńskich? No nie wiem, też nad tym myślałem, ale już chyba za dużo mam tych kolorów, trochę kolorowo już jest, więc, więc, więc nie wiem, czy to nie będzie już lekka przesada.
No, co tu się dzieje? Ale myślałem nad tym. O, do pasiatego. Ta zwykła widzę, że wróciła, ale mam nadzieję, że dzisiaj je poprzekładam. Jak któreś będzie kolidowało, to... O, serka też chce iść do pasiatego, ale wywalają ją. Jest tego badziewia. No, za dużo mam trochę tych kolorów, więc widzicie, co tu się dzieje. Nie chciałbym jeszcze kolejnych <laughs> kolorów z tych wiedeńskich. Znowu kupię dwa, z dwóch mi się zrobi dwadzieścia. Ile razy w tygodniu warzywka? Jeżeli robię warzywa, to mniej więcej to codziennie daję na karmę te warzywa, żeby to zużyć. A jak robię, to tak. Jedna czerwona cebula, jedna biała, jeden burak, jedna pietruszka, jedna marchew. Pietruszki to ze dwie, jak są małe. Ze dwa czosnki, ze dwie cytryny do tego, korzeń imbiru, no kurkumę dodaję, zioła z oregano. Co tam jeszcze do tego dodaję? No, seler, por. No i mi to tak wychodzi, to gdzieś tak na około miesiąca zalewam to, kupuję w markecie ten ocet winny albo jabłkowy, zalewam to tym octem i pół butelki na, na te wszystkie frukty i daję codziennie, żeby świeże miały, nie? To jest super, ale to raz na jakiś czas robię tam oczywiście, jak mi się przypomni, bo, bo tak to to nie mam jakiegoś parcia. Nie wiadomo jakiego. Zależy jaki też jest okres, nie? O, tam walczą. Z tymi warzywami to tak jest. Ale warzywa dobra rzecz, ale też nie ma co przesadzać, nie? Co ja jeszcze? Za ile najwięcej sprzedałem jasnego? No to to niech będzie moja tajemnica, tam parę osób wie, ale...
Lepiej, żeby urząd skarbowy nie wiedział. <laughs> Co podaje na żółtego głuszka i koszt gołębnika? Dobra, na te wszystkie frukty to pokażę na dole, bo już sobie naszykowałem. Koszt gołębnika, to nie wiem, kolego, czy ci chodzi o całą tą budowlę. O, samiczka wywaliła tą zwykłą pasiata od pasiatego. Czy ci chodzi o całą budowlę, czy ci chodzi o ten malutki gołębnik dla widynków? To więc tak, jeżeli chodzi o ten gołębnik dla widynów, to mnie wyniósł, no, tysiąc złotych. Jakoś tak. Ruszta, tylko że półki miałem. Oczywiście ścianki miałem, no kupić materiał, różne wkręty, nie wkręty. Ruszta na pod... No i pojniki miałem, paśniki. Ale no dużo rzeczy miałem, okno musiałem kupić. Ten regał spoczynkowy. No to tak wyszło, tysiąc złotych. Ten mały gołębnik od wiedeńskich też pewnie gdzieś mniej więcej. Ta woliera od, od tych małych gołąbków. Ta woliera taka mała to chyba, no w tamtym roku około osiemset złotych. No ale fundamencik już ten, no i moja siła robocza, nie? Ta woliera chyba też z pięćset złotych mi wyszła. Też część miałem materiału. Tak samo jak tu. Ta z tyłu woliera to, to ma... Ta to będzie z piętnaście lat miała. No to też część materiału miałem, ale to kurde, z piętnaście lat temu to mnie to chyba ze siedemset za tą siatkę wyniosło. Za kątowniki. Na sam dach teraz muszę zrobić. Może w tym roku. Właśnie z takiej tej, tylko takiej mocniejszej, gra, gradoodpornej. Jak liczyłem, to pięćset złotych. Co kątowniki mam, tylko sama ta płyta. O, zobaczcie, co grad zrobił. Tylko teraz taką lepszą kupię. No to na sam dach pięćset złotych tutaj gdzieś wyjdzie. No i oczywiście moja robota, nie? Nie wiem, czy o to ci, kolego, chodziło. Bo cały budynek to... To koszta nie wiem, bo to dziadek budował kiedyś. A tak to to w tamtym roku okno. Nowe wszystko tu.
O, wiedeńskie są. I co ja jeszcze miałem wam pokazać? Aha, dobra. Co daję świeżym gołębiom? Jedną czwartą tabletki przez jeden dzień, dzień przerwy i drugi dzień świeżemu gołąbkowi, oczywiście na szyję. Nie chcę tu nic reklamować, bo nie o to chodzi. Tydzień siedzi co najmniej, później jest jeszcze raz na kark. Odkażane wczoraj było Wirkonem na żółtego guzka. To oczywiście tylko trichonizadol i tylko oryginalny od weterynarza. Nic, żadne środki z rynku. Nie kupujcie, bo to się możecie nadziać. Czym odrobaczam? Nazwę nie patrzcie, patrzcie na tą. Jaki jest składnik, fenbendazol. Tym odrobaczam. Bardzo dobry środek, tani, taniocha. Wiadomo, no, drożdże piwne, to to nieistotne, bo tych drożdży to różne, jakiś olejek, żeby polać, a, ale ten, dużo probiotyków i różnych. No to te chyba takie najlepsze są. No probiotyki to ja zmieniam raz na jakiś czas. Tak to w czasie lęgowym i ten to dostają to. Te emy. Teraz też dostają na karmę. Trochę do wody. A i w tym roku mówię, kupię to. Zobaczymy. Nie chcą tego żreć, ale, ale na karmę im to sypę, zwilżam olejkiem czy ten. No i grity, no to podstawa. Nie będę, oczywiście to zmuszę, to zarąbiście jedzą. No te emki u mnie jedzą, nie leją, dobrze jest. I na takie zioła kiedyś kupiłem to. O, myszka mi się wdała, ale już ją tam nakarmiłem. <laughs> Te jeszcze mi się nie... Wiedeńskie chyba mi się nie sparzyły. Na razie siedzą. Wczoraj też było odrobaczane. Tak to widać. Kał, wszystko w najlepszym porządku. Czym karmię? Ubogo mają mieszankę. Teraz tak, a później będzie troszkę więcej kukurydzy, troszkę więcej ee, peluszkę daję, bo dawałem mieszankę grochu, ale ten groch był jakiś trefny. To no, drobne nasiona, no to tam jak wiele razy pokazywałem, to jak to u mnie wyglądają. Więc Jakby podsypać, to wiecie. No tu też nie chcę reklamować, nie wiem, T J W dziesięć do dwudziestu procent na karmę. Coś takiego. Nie chcę też jakiejś reklamy robić, bo jak oglądam te reklamy T J W w tym, w internecie, jak młodzi nagrywają ten, to aż mnie krew zalewa. Taka hamuwa trochę, ale ja pierdzielę, co tu się dzieje, co tu się dzieje? Szok i niedowierzanie. Ale walki. Nie no, to będzie trzeba coś z tymi niektórymi porobić, bo to jest... O, teraz Łomżyńska do zwykłego. Tam serka, a ona może być z tym wylotkiem. A, i miałem wam jeszcze pokazać coś. Cosik, nie cosik. Te na razie się patrz, parzą, później będę musiał wieczorem przejrzę, co tu jest grane. Mniej więcej. I jakoś to porozdzielać te niektóre, bo to naprawdę widzę, że nie za ciekawie się <laughs> dzieje, ale jedna walka wielka. I tak. A, zobaczymy, czy pasiata do tego srebrniaka wróciła. Nie, nie wróciła, nie ma jej tam na górze. Kurde, Matko Boska. Ale tu się dzieje. Gniazda dopiero wsadzę w tym. Yy... Odrobaczę je chyba we wtorek. Jakoś tak przypada. Chociaż po tym środku nie trzeba odrobaczać yy, tego. <coughs> Nie trzeba odrobaczać ich, bo to tucze jaja i wszystko, ale, ale ja i tak je odrobaczę. Co tam jeszcze? Odkażam Miteksem. Bardzo dobry środek. Super. To to mogę z czystym sercem polecić. To przed każdymi lęgami. To puste jest. W tym roku spróbuję tego.
Ulwer coś tam. Akurat dostałem. Nowe coś dojechało do mnie. Troszkę się styrało, ale fajne kapcie. Ogonek przybrudziła, bo ona tu stoi, żeby miała widno. I ten, i tutaj się dobija do tego, do tych małych, ale ona przyjechała do mnie we wtorek. Wylotka na sześć piór. Ale ona się wytrze u mnie w gołębnikach. Dopiero ją też we wtorek wpuszczę. Tak to to zdrowa, ale kapcie duże, ale przyniszczyła. Szkoda mi jej, bo była taka czyściutka. Też kuperek jaśniutki. Dziękuję kolego. To mi widz przysłał. Nic za nią nie chciał. Kurde, nie chcę się pokazać. Ona taka do rozpłodu. To gołąb z woliery jest, nie? Ogólnie. Ale tak to to się wydaje fajna. Wysoka na nogach. Akurat do mojego samczyka. I ona tak całe dnie. Odkąd przyjechała we wtorek, to... Kurde, nie widać. No ja ją sparzę ze samczykiem moim młodym. I coś tam się uchowa chyba. Fajne, u mnie też kapciate takie. Damy trochę żarcia. Dzisiaj dosta- dostaną. Też mówię, już wymieszałem. Ładnie od wczoraj wyschło. Podkażane, aż mokre było tu wszystko. O. Posprzątałem, kubki ładne, gołąbki zdrowe. Mówię, a ta bidna na kwarantannę. Nie, no jeszcze będziesz musiała chwilę. Jeszcze jutro i już we wtorek tu wejdziesz. I też na Parasitex jeszcze dostanie jeszcze raz na to. No i odrobaczę i wszystkie razem i on też. A te sobie tutaj tak żyją.
Kapciuchy. No do wody to oczywiście, no jak daję ten probiotyk, T M-y, no to tego już się nie ten, nie zakwasza wody, nie? Teraz też do wody dostają witaminę B, bo jak się daje ten ronidazol czy trichonidazol, to wypukuje witaminę B z organizmu. Też modruchy małe. Śmodruchy, śmodruchy, o na takich lentach właśnie. Uwielbiam te gołębie. Nie wiem, długi film trochę wyjdzie. Damy też z tym jasnym na spróbowanie. Nie wiem, czy już wszystko chyba powiedziałem. Jakbyście tam jeszcze jakieś mieli pytania, to odpowiem. O. Nie ma sprawy. Ja tam nie mam tajemnic. Nie mam tajemnic. Zresztą nie ma złotego środka na czy tak, czy to dawać, czy to dawać. O. Jaki kał? Każdy, u każdego jest troszeczkę inaczej. Ten gołębnik, inne gołębie, więc i żywienie inne. Każdy jest nastawiony na coś innego. Więc mówię, nie ma takiego złotego środka, nie? Czy to dawać, nie wiem. Czy to ziarno, czy to ziarno. Każdy ma inny, inne ptaszki. Jeden ma krótkodzioby, drugi ma, nie wiem, jakieś pocztowe. Tamten jak róg. Nie wiem, to sprzedać, bo myślałem, że samica. Tamto. Takie małe, o, to co poleciało. O, to właśnie. To taki samczyk. I tak. Nawet wszystko, no nawet się liczy położenie gołębnika, czy nie wiem, od której strony wloty, czy od zachodu, czy od wschodu. Dużo jest różnych takich niuansów. Więc nie ma reguły.
O, ale dzisiaj dwadzieścia minut zleciało. O, tamte w półce się parzą. I coś tam poopowiadałem. Jedni lotują, drudzy ganiają, trzeci pod wolierą trzymają. O, i ja zamykam na zimę. To też jest dużo takich różnych. Nie ma złotego środka. Też miałem w tym roku problemy z tym. Z kokcydiozą trochę. <coughs> Ale trochę tam. No ale człowiek już jest przewrażliwiony i nigdy nic nie podawałem na kokcydiozę, żadnej chemii, a same zioła. O, taki głupi przykład. Podaw- systematycznie na tego. Na kokcydia podawałem z Centrum Zdrowia Gołębia. Co trzy tygodnie przez trzy dni kokciwet. Gołębie mi trochę przychorowały. To w tym roku było. Tylko że też dużo ludzi się u mnie przewinęło. I tu taki jeden był gościu i, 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 i to takie jest, jak się wpuszcza handlarzyna z ok- okoliczny. Bo myślał, że mu gołębia złapałem i później mi się coś wdało w gołębie. Ale już nieważne, nie będę tam. I tak. Na badania gołębia kokcydioza. Podwyższone. No. Nie wiem, jak weteryna, śmiał się weterynarz, że te ziółka to... A systematycznie dwa lata to dawałem. To nie, że raz podałem, czy, czy ten. I woda zakwaszona i wszystko. A Parasitex, ten na kark, te niebieskie krople, to ja dawałem, zawsze daję jesienią też, jak się już tak trochę podpierzą, to wszystkim. No u mnie to żadnych wszołów nie ma ani nic, nie? Ja pierdzielę, tamta serka poszła tam w parę, ta poszła temu. Ja to już nie ogarniam. Zaraz chyba będę musiał to porozdzielać, bo a nie może tak być. No i tyle, no mam nadzieję, że filmik się podobał. No tak, tam to już para.
Żałobniki. No, a tak to jest z tymi kolorowymi. Widzicie, pasiaty z tym, tamto z tym. Nie no, tak to nie może być. Narka, trzymajcie się, miłej niedzieli. Jakby co, to piszcie w komentarzach. To coś tam zawsze odpiszę, czy może nagram, a może później jeszcze coś nagram. No, na razie, no, trzymajcie się.